Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Dzień dobry.
Dzisiaj razem z Pawłem będziemy robić pokoik dla naszego synka. My długo się zastanawialiśmy, czy robić w ogóle pokój w tym domu dla naszego synka. Z racji tego, że za kilka miesięcy będziemy się przeprowadzać, to mieliśmy dylemat, ale stwierdziliśmy, że nie wiemy, co to znaczy kilka miesięcy. Czy to znaczy dwa miesiące, czy to znaczy osiem miesięcy. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy tutaj pokoik, żeby nasz synek miał jakąś swoją przestrzeń i żebyśmy my mieli też wygodniej, że będzie tutaj jakiś przewijak, jakieś łóżeczko i tak dalej. Przewijak to jest?
Przewijak.
Okej. I po prostu większość tych mebli i rzeczy, które dzisiaj tutaj wprowadzimy do tego pokoju, będzie pasowało do kolejnego pokoju w naszym nowym domu, jak już będziemy się tam przeprowadzać. Czy coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, chyba wszystko idealnie.
Wszystko. No więc zaczynamy od tego, że musimy się właśnie pozbyć mojego fotela, musimy się pozbyć tej toaletki i ogólnie wyciągnąć... Pawciu, psy się denerwują, uspokój się.
Przepraszam.
I musimy pozbyć się takich tutaj moich rzeczy, żeby po prostu nasz synek miał tutaj jakąś fajną przestrzeń. I stwierdziłam ogólnie też, że to jest takie fajne przeżycie dla rodzica, robić pokoik dla synka. A my będziemy to przeżycie mieć dwa razy, więc to jest podwójne szczęście. No, więc zaczynamy. Wyciągamy wszystko.
W pełni bezpieczne.
Jak tu pusto. Dobrze w ogóle widzowie, że ta tapeta jest taka w miarę uniwersalna, w sensie jest beżowa po prostu, nie jest różowa ani nic. Więc no tak czy siak byśmy nie zmieniali tapety dla synka, ale no jest taka uniwersalna, że jak będą jego rzeczy tutaj, to to będzie wyglądać okej, tak mi się wydaje. Ale znalazłam taką zarobistą tapetę, która będzie w naszym nowym domu, u niego w pokoiku i będzie tak fajnie, tak kolorowo, bo my nie chcemy takiego, wiecie, beżowego, zwykłego pokoiku, tylko chcemy, żeby był taki uniwersalno-kolorowy i będzie fajnie wyglądać. Więc już się nie mogę doczekać, aż będziemy projektować i robić tamten pokoik, ale ten też będzie fajny. Pokoik jest już pusty, te rzeczy zostają, bo wydaje mi się, że one po prostu już zostaną w pokoiku synka, bo taka lampa przy fotelu się przyda. Ten misio z baby shower też jest spoko. No i kwiatek też dodaje takiego fajnego elementu w pokoju, więc wydaje mi się, że go zostawimy. I teraz Wam zademonstruję, co gdzie będzie leżeć. Taki jest mój plan, że tutaj, o, będzie komoda, taka z przewijakiem. E, kupiliśmy finalnie taką zwykłą komodę z Ikei i dokupiliśmy do niej przewijak, ale to Wam e, o tym opowiem, jak już będziemy mieć to złożone. Przez to, że wzięliśmy taką zwykłą komodę, to wyszło taniej i wyszło w sumie więcej przestrzeni, więc spoko, cieszymy się z tego powodu. Tutaj będzie nowy fotel. Stwierdziliśmy, że no różowego fotela nie będziemy e, używać w pokoiku synka, tylko po prostu kupiłam inny fotel, a ten się przyda u nas na hali, do tych przestrzeni zdjęciowych i do nagrywek, więc po prostu te różowe meble z tego pokoju idą na halę. No i tutaj Będzie łóżeczko. Tak ja to widzę. Wydaje mi się, że Paweł się zgodzi z tym, bo jeszcze <laughs> w sumie z nim tego nie ustalałam, ale wydaje mi się, że taki układ będzie po prostu najfajniejszy. Ogólnie nie dociera to do mnie, że my już robimy pokój dla naszego synka. Ja mam wrażenie, że ja dopiero, nie wiem, miesiąc temu dowiedziałam się, że jestem w ciąży, a tu już teraz robimy pokoik i on zaraz z nami będzie i on tu będzie spał w tym pokoiku. W sensie inaczej, no będzie spał ogólnie w nocy z nami w sypialni, ale no będzie w tej przestrzeni też przesiadywał ze mną, więc wow, to już jest zaraz. Chłopacy zeszli na dół, żeby wszystkie rzeczy powkładać do auta, żeby móc je wywieźć na halę. No i mam nadzieję, że to się wszystko zmieści do mojego auta. Zobaczymy.
Dobra, więc tak. Tutaj robimy ścianę wspinaczkową.
Nie, udało... Nie no, Paweł, Paweł.
Stamtąd robimy zjeżdżalnię na ogród sąsiada i potem wracający do nas. Tutaj robimy wygodną kanapę, że mogą przychodzić do niego dziewczyny.
Za bardzo w przód idziesz, skiperowi się nie podoba.
To jaki plan jest?
Dobra, więc tak, mój plan jest taki, już tu widzom tłumaczyłam, teraz na szybko wytłumaczę tobie. Tu będzie ta komoda, ta z Ikei, która przyszła wczoraj. Ona jest taka duża, dwumetrowa. Tutaj to postawimy w rogu bardziej i tutaj będzie fotel.
Ty widziałeś ten fotel, jaki on jest wielki? Ten fotel będzie dotąd.
Widziałam. Nie no, bez przesady, no tak w rogu go postawimy.
No okej.
A tutaj będzie łóżeczko.
To będzie łóżeczko.
To łóżeczko jest, wiesz, ono, ono jest malutkie, nie? Na początku, więc ono będzie takie malutkie tutaj.
Mój pomysł ze zjeżdżalnią mi się bardziej podobał.
<laughs> Ale myślisz, że git będzie? No bo tak, komoda musi być przy ścianie, no bo inaczej nie da rady jej zrobić. Fotel musi być tutaj w rogu, no bo gdzie inaczej. I łóżeczko musi być tutaj. To nie ma innej opcji.
No nie ma, ciasny ten pokój.
No ciasny jest pokój. Ale w przyszłości będzie miał fajniejszy, większy pokój.
Nie wiem, mnie to wszystko mnie jara, ale jednocześnie nie dochodzi do mnie, że to już jest tak blisko, że on już jest tutaj, prawie tutaj.
Nie mi jara, właśnie ja mówiłam już. To już zaraz, nie?
Już pra zaraz nie będzie tu, tylko tu.
No.
I to jakby do mnie nie dochodzi, jakby dziwnie się czuję przy tym wszystkim. No ale nie, git. I co robimy?
Dobra, teraz jedziemy na zakupy, bo musimy kupić dodatki, musimy kupić jakieś książeczki, jakieś takie pluszaki, jakieś takie rzeczy po prostu, które mogę na przykład tutaj postawić, bo pozbędziemy się tych moich rzeczy. Czyli na przykład po co mu książeczka Chanel, nie? Schowamy to sobie i ja sobie to wezmę.
No tak. Albo zdjęcie Marty.
Nie no, niech będzie zdjęcie cioci Marty Nikosia. Ale wiesz, o co chodzi, że jakby to ja już sobie schowam i zawiozę w przyszłości do naszego nowego domu, a tutaj będą jakieś jego rzeczy, takie właśnie jakieś, takie, żeby było tak, tak, żeby dać klimatu, żeby to fajnie wyglądało.
Spoko. No tak, żeby dodać klimatu. No dobra.
To jedziemy na zakupy.
Chodźmy.
Jesteśmy pod pierwszym sklepem, idziemy do Home and You.
Domity tak zwany.
Byliśmy ostatnio w Home and You i były fajne rzeczy do spokoiku z dzieckiem, gdzie nigdy takich rzeczy nie widziałam, więc idziemy zobaczyć, co jest. Paweł, zobacz. Wszystko jest w takiej kolorystyce, jaką my chcemy.
No mniej więcej tak. Ale co, kupisz takie coś i tak postawisz?
No, niech stoi w pokoiku.
Ciężko mi jest wymyślić ozdoby domowe dla dziecka. Kupuję mu liczydło. Od małego niech się uczy liczyć.
Wiecie.
A to jest takie liczydło, zobacz, ono jest spoko, bo ono jest w środku z tym.
Ono jest w środku, ma różne rzeczy.
Ej, to jest ładne.
No zobacz.
I to może stać. Ej, to może stać, uważam.
No, no to ono żyje dopiero za rok, ale może stać, no.
Git, to bierzemy.
Ale na przykład masz tutaj, patrz. Musinowe z krokodylem. Możemy wziąć. No miałam wrażenie, że to były fajniejsze rzeczy. Było więcej, jak byliśmy w Gdańsku.
A takiego, że stał sobie?
Misia? Na jakieś rzeczy?
No.
Może być. Ile taki misio kosztuje?
Dwie dychy?
sto czterdzieści złotych.
Nie, no sto czterdzieści złotych jest taki koszt, to dziękuję.
A to nie jest. No, ale ten jest przeceniony i kosztuje siedemnaście.
O. Ej, no i to jest cute. I to jest cena.
No.
Czyli nowe wyrzućmy.
Dwa bierzemy? Czy jeden?
Weźmy dwa jak są po siedemnaście złotych.
Tylko, aha, to przerzućmy tutaj.
Właśnie zarobiliśmy stówę. No bo takie myśmy kupili za sto czterdzieści, a kupujemy dwa za trzydzieści cztery.
Opłacało się. Dobra, to mamy dwa takie te, pieluchy muślinowe i tą zabawkę.
Spoko.
I możemy lecieć dalej do kolejnego sklepu.
Przyszliśmy do Zary Home specjalnie po to, bo Ola zobaczyła z daleka pieska. Ej, ale przyjemny jest w dotyku.
Jaki słodki, no właśnie. Pluszaka takiego nie chcemy?
Za sto złotych?
Ej, ale cute są te te.
Te króliczki są fajne.
Weźmy jednego. Niech ma jakiegoś pluszaka.
Białego króliczka.
Białego czy mniejszy, czy pieska mniejszego, znaczy jest mniejszy piesek.
I kupmy baranka.
Może być baranek.
Jo, baranek.
A bliska.
Nie, bo lisek to jest chytrusek.
Ej, fajne to są rzeczy.
Ej, ale fajne rzeczy, no tak śmiechem żartem. Zobacz, skipper!
I zielony od trawy.
Świąteczny. Dobra, ja jestem za zajączkiem, bo zajączek jest cute.
Wybierz tu jednego, jednego pluszaka. Biały?
Tak?
Dobrze. I patrzymy, co tu jeszcze jest.
Ej, a coś takiego? Bo ty tak mocno patrzysz dziecięco, a ja bym troszkę...
A to to, wtedy zieloną, będzie pasować zielono do pokoju.
Ja bym tak... No, ja bym tak troszkę poszedł, wiesz, taki dziecięcy, ale już chłopięcy.
Okej. Okej, no to weźmy zieloną.
Vibe. Taki, żeby też tam nie było takich, wiesz, kiddos vibe, tylko żeby był taki vibe słodki dziecko.
Będzie chłopak dorosły, tak? Od razu dorosły.
To i to bierzemy. I idziemy dalej.
Idziemy teraz do H M u, zobaczyć, co tutaj mają. Z tego, co widziałam na stronie internetowej, to mają jakieś takie fajne żyrafki, jakieś takie właśnie yy, zwierzęce printy i takie rzeczy, więc zobaczymy, czy coś znajdziemy na miejscu. Zobacz, jaka ładna pościel, by to dopasowała do naszego pokoiku.
No ale on...
No nie będzie miał pościeli, bo będzie spał w śpiworku.
No jeszcze troszkę za mały jest na pościel.
Zobacz, jaki słodki.
Czy to obok królika będzie dobrze wyglądać? To ci wiesz, a królikan.
No nie no, ale mogą stać się takie różne rzeczy, takie wiesz.
No jest ładne, cute, może wiesz. Może trenować hobby horsa, czy jak to tam się nazywa.
No, to jest jest trochę za mały, bez przesady.
No jest za mały. No nie no, lipa jest tu, kochanie. Ogólnie nie ma sensu nawet stać po tego lewka tylko, odłóż go.
Myślałam, że to będzie fajniejsze rzeczy. Tak, no, dobra, spoko.
Chodź, ja proponuję T K Maxx. T K Maxx to jest najlepsza, najlepszość, jaką możemy tutaj chyba znaleźć. I tam kupimy najwięcej.
Dobra, możemy iść do T K Maxa i to będzie ostatni sklep, do którego pójdziemy. Zobaczymy, co tam znajdziemy i wtedy wracamy do domku.
Ułożymy jak będzie i najwyżej w necie będziemy dokupować neta.
Tak. No, możecie nam wysłać jakieś fajne stronki z rzeczami właśnie takimi dodatkami do pokoju.
O. No, i idziemy do T K Maxx.
Przyszliśmy jeszcze w międzyczasie do Empiku, żeby kupić jakieś książeczki.
No, żeby pokładać ładnie na regale, już zacząć poczytać.
Znaczy, no my już czytamy mu, ale żeby od...
No tak, ale zacząć jak już będzie, no.
Tak, dokładnie.
O, to mi się podoba. Przede wszystkim ten napis pięć minut.
Co to?
Bajki pięć minut przed snem.
A że pięć minut zaśnie.
Tak.
Okej.
Pojazdy! Jo!
Okej.
Zasypianki! Pory roku! Przyjaźń.
Serio, ty wszystkie te książki chcesz brać?
No tak, no coś przydadzą się, nie?
Okej.
Lolek poznaje zoo.
Stary oszalał.
Lolek poznaje wieś i Lolek poznaje warsztat, bo on musi umieć naprawić auta. Pojazdy w akcji. Ej, to mi się podoba. To są, to jest część zakupów, która uważam, że jest fajna, bo jest przyjemna i edukacyjna. Moje pierwsze słowo.
Ej, a może weźmiemy też takie pawciu Disneya?
Możemy, no?
Magiczne chwile z Kubusiem Puchatkiem.
Tak, jestem za, jak najbardziej.
Moje opowieści auta, na pewno będzie oglądał auta.
Piosenki z budowy. Budowa! Głowa w betoniarce, au! Tak to będzie?
Co to było? Paweł tutaj ewidentnie zaszalał, ale naprawdę będziemy y, chcieli czytać dużo książeczek dla naszego synka, więc y, będziemy to wykorzystywać. Idziemy do kasy. Widzowie, są już świąteczne rzeczy w T K Maxie i zobaczcie, jakie to jest piękne. Ja to chcę. To jest piękne.
Widzowie, ja ogólnie nie wierzę w to, że w październiku są świąteczne rzeczy i zawsze przechodzę obok tego z takim, z takim podśmiechiwaniem się. No ale no to faktycznie jest ładne, no. Możemy wziąć jak chcesz.
No, bierzemy. Dobra, idziemy szukać dalej.
Rzeczy dla dzieciaka.
Jakie słodkie, ja takie coś chcę.
Kochanie, to jest dopiero na święta.
No tak, no ale to już można kupić. I patrz, możemy kupić awokado i jajka. Jakie słodkie.
To można kupić, to jest spoko.
Nie chcemy takiego koszyczka jeszcze jednego?
Ale po co nam koszyczek kolejny, skoro mamy dwa? Najpierw...
Bo zobacz, ten jest taki, że można ułożyć sobie.
Kochanie, znajdźmy rozwiązanie najpierw na te dwa, żeby coś do nich włożyć, a potem kupmy kolejne, jak nam będzie brakować. Bez sensu kupować koszyk, który będzie pusty, wiesz co chodzi.
A możemy mu kupić ogon dla syrenki? <laughs> Wie?
dwa cztery H jako syrena na odcinek. pięćdziesiąt tysięcy lajków i nagrałem taki film u mnie na daily. To jest creepy.
No jest creepy.
<laughs> Papa Smurf.
Paweł, czemu ty się śmiejesz?
Nieważne. Chciałem coś powiedzieć, ale to było niecenzuralne, więc się powstrzymam.
No właśnie. Idziemy do kasy i widzimy się z wami już w domku. Jesteśmy już w domku i teraz tak. Trzeba wnieść ten fotel na górę. Ten fotel jest no taki półtorej razy większy niż ten mój, który miałam. <laughs> To już mówiłam na jednym z poprzednich vlogów.
Tak, zdecydowanie większy.
To jest fotel, który miał do mnie iść osiem tygodni, a przyszedł w półtorej tygodnia. Oż kurde. Dacie radę.
Wow.
Kiper, nie idź tam, chodź tu.
No ten skipper się wszędzie plącze, weź go.
<clears throat> Chodź.
Jesteśmy.
Woohoo! Mamy to. Teraz chwila prawdy. Czy on jest fajny w ogóle? Ej, no wygląda fajnie.
Ja nie lubię takich.
Ale ja lubię. To najważniejsze.
Patrz, już, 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 już.
O nie!
A jednak nie.
O, mamy to. Ej, fajny jest.
No.
Fajny. O, i tu będzie młody leżał. Ty też będziesz go karmił tu.
No ja go też będę karmił bardzo często. Ja będę karmił go.
Oczywiście nie cycem, ale...
Chociaż mógłbym.
<laughs> Ej, spoko, jest wygodny.
No sztywniacki taki trochę.
Nie, właśnie trzeba poduchę jakąś taką fajną poduchę z tyłu dać.
No tamten był wygodniejszy.
Tamten był wygodniejszy, no ale na tamtym to ja sobie siedziałam i se mogłam wybrać, nie? Ten zamawialiśmy totalnie z neta i ogólnie uważam, że jest spoko i będzie pasował tutaj i będzie pasował do jego pokoju w domu i będzie ewentualnie do całego domu pasował też.
No dobra.
Dobra, składamy teraz, składamy komodę.
Ustawiamy wszystko.
O kurde, bele.
Ale to jest Ikei, więc szybko pójdzie.
Okej, to tyle dobrze. Apeluję to na filmie, bo bez filmu tego nigdy nie zrobisz, a tak widzowie będą ci pisać w komentarzach. Mamy w górnej łazience mydelniczkę.
Mamy.
I ta mydelniczka od pół roku nie działa. Ja za każdym razem proszę Olę, żeby kupiła nową. Patrzcie tą mydelniczkę. Tu jest mydło w środku. I ja za każdym razem się wkurzam i myję taką ilością mydła ręce.
Dobra, kupię.
A ja kocham myć ręce i mnie to irytuje. Ja zawsze zapominam, a Ola zawsze używa innych płynów.
A ja zawsze używam innych płynów po prostu.
Dlatego widzowie apeluję pod każdym filmem, dopóki Ola wam nie pokaże, że kupiła, proszę pisać Ola kup Pawłowi mydelniczkę.
Dobrze.
Dziękuję, pozdrawiam. To tak informacyjnie.
Dobrze, zrobimy to, zrobimy to, widzowie.
Ej, ale pamiętam te meble z Ikei kiedyś.
Mhm.
To budowałeś najpierw całego boksa, potem wchodziłeś do środka i robiłeś szuflady i tak dalej. Zobaczcie, że tu nawet podłogi nie ma. Jakby już tak lecą po prostu, wiesz, okrajają gdzie się da.
No.
I tu nie ma podłogi normalnie, będą szuflady, a tutaj jest przestrzeń po prostu.
Skipper! Skipper!
Nowy fotel.
Nie!
Uwaga, uwaga, pierwsza szuflada. Czy poprawki wymaga? Przekonajmy się. Wejdę, wyjdę, wejdę. Idealnie. Widzowie, jak na wymiar. Rączek nie wkręcamy celowo, bo na dniach przyjdą do nas rączki, które Olcia zamówiła z zagranicy. E, są one fajne, takie inne, takie bardziej pasujące do pokoju chłopczyka. Do w ogóle do tego stylu pokoju, który my chcemy tutaj zrobić. Znaczy może nie tutaj, a bardziej tam.
No ale to już w sumie to możecie się domyślić, co, co będzie, bo gdzieś tam pokazujemy cały czas, że takie rzeczy będziemy kupować, nie?
Ale tutaj też będzie taki zalążek. Tak jest.
Ja musiałam sobie zrobić przerwę na płatki, bo już byliśmy głodni.
I tak by było, nie?
Znaczy ona będzie musiała być bardziej w lewo, tak czy siak mi się wydaje. Ale to już sobie ustawimy, jak już będziemy mieć ten, bo ona będzie też odstawać trochę bardziej.
No i tu jeszcze fotel trzeba wcisnąć, nie?
Bo, bo ogólnie tak, już wam tłumaczę, widzowie. Ja mam coś takiego, to jest przewijak i mogłabym go mieć bokiem. Ale wolałabym go mieć przodem do siebie, w sensie synka przodem do siebie. Więc dlatego jest ten przewijak kupiony, ten jakby ta dostawka przewijaka, żeby można to było mieć tak, żeby <laughs> no mimo wszystko to nie latało. Więc będziemy musieli odsunąć tą szafkę od ściany trochę i po prostu tu jest dołożona taka, taka deseczka z tyłu. Jakoś tak to niby wygląda. Zobaczymy. Fajnie. Już powoli to wygląda jakoś.
To jest to coś?
Tak, znalazłam to przez internet. Wpisałam przewijak do szafki Ikea i wyskoczyło mi to. To ma to sens, nie?
Długością się zgadza.
No.
A, i nie przybiliśmy tych dykt od tyłu, bo nie mamy młotka. Ale je przybijemy przy okazji, bo one też trzymają szafkę, nie? Ta szafka aktualnie ma trochę huśtawkę nastroju, ale to detal.
No. Więc dzisiaj po prostu ogarniemy młotek z hali i wtedy dopiero jutro powkładam sobie rzeczy do szuflad, żeby...
Widać, że Ikea tego nie pakowała. Co teraz?
Podnosimy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czemu to ma nogi tutaj? I nogi tam, w sensie jakby taki miękki materiał tu.
A to chyba krzywo wtedy wkręciliśmy.
Jak krzywo?
Tamto. Tamto źle wkręciłeś. Odwrotnie powinno być. Że te nogi powinny być od środka.
Powiedziałeś żonka, że tak?
No, Pawciu, ja nie zwróciłam uwagi, że śrubki są krzywo.
No i mamy to.
No i mamy to. I teraz tak, trzeba odsunąć to.
A, okej, to najdzie za szafkę.
Tak.
A to spoko, bo to ci też wydłuży tą szafkę, wy, po, jakby pogrubi ją.
Tak.
Od boku to będzie lipnie wyglądać.
No będzie lipnie wyglądać, ale coś za coś, nie?
Ej, spoko.
I to też yy, przykręca się od dołu. Mamy takie kątowniki tam.
No właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj jest zagięcie, więc to trzeba było kątownikami dokręcić.
Tak. No. Dostaliśmy dwa kątowniki, ale można ogólnie sobie dokupić więcej i sobie dokręcić to, żeby to było takie bardziej stabilne.
Ile za to dałaś?
dwieście pięćdziesiąt złotych, to nie jest źle.
No za cztery deseczki niby dużo, ale z drugiej strony no przekminili to, nie?
Ale jest, zobacz, wygląda to jak, jak ten materiał z Ikei.
No poza tym, że od tej strony to wygląda badziewnie.
No i patrzcie, teraz bierzesz tak. Jest idealnie.
No i sobie przewijasz bobo.
I sobie przewijasz bobo na wprost. I fajne jest to, bo przykręcisz to od dołu i wtedy jak już nie przewijasz bobasa sobie na takim przewijaku, to sobie to ściągasz i masz szafkę zwykłą.
Tu jeszcze kątownikiem. No.
Więc to jest naprawdę spoko opcja.
Ej, nawet pasuje ta biała szafka do tej ściany, do tej tapety.
Tak, fajnie to wygląda.
Jest naprawdę git.
Dobra, to możemy przesunąć fotel jeszcze.
Fotel i łóżeczko składamy.
Dostawkę złóżmy, no.
Tak, bo nie mamy jeszcze łóżeczka, łóżeczko będzie za tydzień, dwa.
No, coś takiego, tak. Czekamy jeszcze na łóżeczko.
Ale dostawkę można złożyć, także ogarnijmy tu i dostawkę.
Dobra, teraz pytanie, jak to zmieścić tutaj?
Będzie ciasno, patrzcie to.
Będzie ciasno, no. Nie no, możemy tego kwiata usunąć.
Nie no, mogę to docisnąć tu. No i tu będzie łóżeczko.
Ej, no git to wygląda. I tu będzie łóżeczko. No i jest ciasno, ale jest własno, no.
No. Dobra, idziemy po tą dostawkę póki co.
Tak.
Rozłóżmy dostawkę.
Żeby już była gotowa, żeby ja wolę mieć wszystko gotowe, żeby to czekało, a nie, że ja, tak, nie, że ja zacznę rodzić i ty nagle będziesz, kurde, jak złożyć dostawkę.
Tak. I wtedy elementy ozdobne sobie rozłożysz, nie?
No, więc lepiej, żeby to było wszystko gotowe. Dobra, idź po dostawkę i składamy ostatni mebel.
Idę.
To wszystko?
No to trzeba tylko pozapinać, włożyć materac, poprzypinać.
Ej, bez kitu. Ale śmiesznie. Szybko, mega spoko, tylko...
I to otwierasz, zamykasz.
Tak.
I to będzie docelowo przy łóżku stało.
Tak, oczywiście.
Ale na razie niech stoi sobie tutaj.
Tak, żeby już po prostu było gotowe. Tu mamy takie pasy, żeby sobie to przypiąć do łóżka, jakbyśmy chcieli. Zapinam to w kółko. I gotowe. Dobra. Wkładamy materacek i czeka na Bobasa. No i git, no i tu będzie łóżeczko, tylko nasze łóżeczko będzie troszkę mniejsze.
Dzięki czemu będzie można to otworzyć.
Tak.
A jak już się stąd wyprowadzi, to będzie miał dopiero większe łóżko, więc git.
No, na pewno, więc fajnie. Dobra.
Fajno, fajno.
Mamy wszystko złożone, jeżeli chodzi o meble.
Teraz układanie.
Teraz, tak, teraz pozbędę się wszystkich tutaj dodatków, które nie są... Co?
Ale ci z oczu patrzy. Ja! Masz normalnie wizję na to w oczach idealną, jak to poukładać.
Tak, mam.
I ja tutaj to oko mi pokazuje, że ja jestem zbędny.
Nie jesteś potrzebny. Tak, idź sobie. Więc widzowie, <laughs> ja sobie tutaj poukładam wszystko, co jest niepotrzebne dla Bobasa, to po prostu odłożę i ułożę wtedy wszystko to, co kupiliśmy dzisiaj tutaj sobie. Więc ogarniamy dalej. Najpierw musimy zrobić porządek na tych półkach i pozbyć się tych rzeczy, które są tutaj po prostu niepotrzebne. Pozbyłam się przede wszystkim tych książek, bo bez sensu, żeby miał książki jakieś Louis Vuitton i tak dalej. Jak e, dzisiaj kupiliśmy mu dużo, więc tutaj sobie wypełnimy książkami. Pozbyłam się też tych tutaj różowych elementów, no bo bez sensu. I wydaje mi się, że reszta może zostać, bo tutaj mamy wspólne zdjęcia. Tutaj są jakieś ozdoby, ale one też mogą być. I na dole jest moja torba, którą będę pakować sobie do szpitala. Ale to dopiero za jakiś czas, jak już będę miała też e, listę ze szpitala i jak już będę miała wszystko wyprane i tak dalej. Jeżeli chodzi o ten regał, to wydaje mi się, że te kwiatki mogą sobie zostać, bo one ładnie wyglądają. Głośnik też zostaje ze względu na to, że mogę tutaj sobie puszczać jakąś muzyczkę. No i tutaj też są zdjęcia i one też w sumie mogą zostać. Teraz trzeba wyciągnąć te rzeczy, które kupiliśmy, poukładać to tutaj jakoś, no i ewentualnie dokupić jakieś rzeczy typu, nie wiem, jakieś autka, jakieś zabawki, coś takiego, żeby po prostu położyć, żeby to rzeczywiście wszystko fajnie współgrało i wyglądało. Więc tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. Z czasem, jak już ogarnę wszystko w szufladach, ogarnę też, co dokładnie mam w tych szafach tutaj, bo mam też tam jakieś właśnie pluszaki żyrafy, jakieś misie i tak dalej. To wtedy sobie podokładam, dołożę też sobie coś fajnego na komodę, żeby coś też stało i wtedy wydaje mi się, że będzie to fajnie wyglądać. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku zrobimy sobie takie układanie tutaj. Poukładamy e, całą apteczkę w tych szufladach, popierzemy ciuszki, poukładamy też te ciuszki i tak dalej, żeby po prostu wszystko było gotowe i prawdopodobnie w następnym odcinku będzie też już takie docelowe łóżeczko, więc wtedy też je Wam pokażę. Subskrybujcie kanał, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!